Hej, to znowu ja. Jak przebić banknot długopisem, żeby się nie przebił? Wkładamy tu, tak, i przebijamy. Banknocik przebity. Tak to widać. Dziurka jest. Wyciągnąłem. Jest dziura w banknocie. A teraz czyste. Nie kupiłem go w żadnych sklepach magicznych. A teraz zapraszam na wyjaśnienie.
Myślę, że Paweł Zajkowski piłkę powinien puścić. Woli prawdy, może i strzelić. A długa zasada, pamiętaj, że nie jesteś pewien kelnera.
Cześć, a oto wyjaśnienie. Zginamy tu w połowie, tak, i zamykamy, żeby było tak. Tak o.
To była przerwa dla trenera reprezentacji Macedonii.
Tak o. Takie coś. O. Widzicie? Tak coś. Bierzemy kartkę, wkładamy, długopis wkładamy to.
Jak na razie nie jesteśmy zmuszeni, na pewno bardzo szybkiej, Marek Przewardze w dużej mierze dzięki oczywiście Mariuszowi
Mówimy, że przebijemy banknot, a wcale tak nie jest. I przebijamy. Później szybko musimy wytrzepać, żeby nie było widać dziur, zagnieceń i jak zagnieśliśmy.
Na razie nie gramy w pozycji. Grać
Później jak zrobicie raz tą sztuczkę, to zgniatacie już sobie to normalnie tak, już macie. Dzięki, cześć.
bardzo dokładnie. No ale